Kolejny dzień w Anglii. Mieliśmy problem, ponieważ miałem dwa kapcie. Musiałem stać całe półtorej dnia. Teraz jedziemy na załadunek na północ Anglii. Potem wracam z powrotem do Amsterdamu.
Ładunek został anulowany. Do Rennes mam jechać lantem. Tam się mam ładować, dostawa według dokumentów. No jutro na ósmą rano. Mam nadzieję, że nie do Finlandii. Tyle.
Jedziemy nowym samochodem w nowej firmie. O. I tym razem obieram nowy kierunek europejski dla mnie. Jest to Grecja.
Siemanko, jestem teraz w Benalmadenie, pomiędzy skrajem gór Sierra Nevada a Morzem Śródziemnym. Idę dalej na starówkę, na miasto, zobaczyć, co tam się dzieje. Tymczasem Dziki Zachód. Buda patrzy. Idę na starówkę. Zobaczymy, jak to wygląda. Idę na plażę, idę na starówkę. W Benalmadenie cały czas jestem. Lubię to miejsce, dlatego jako pierwsze miejsce turystyczne właśnie Benalmadenę chcę wam pokazać. Jest to miejscowość, gdzie sezon jest dwanaście miesięcy w roku. Cały czas ludzie się kąpią, zaraz dojdziemy na plażę, to wam pokażę. Z tego miejsca serdeczne pozdrowienia dla Lucjana, który żeby odwiedzić jakiś kurort w zimie lata do Egiptu, a tu proszę, Hiszpania, gorąco, trzydzieści stopni, ze mnie się leje. Oh. Tak, padła mi bateria w telefonie, ale mam jeszcze kamerkę. Na kilka minut powinno wystarczyć, tylko nie wiem jak z dźwiękiem. No ale idziemy. Postaram się wam pokazać co nieco. Takie rzeczy są, schody, schodzimy. I schody wprost do restauracji, ale my przejdziemy dalej na plażę. Takie piękne miejsce. Generalnie masa, masa chłopaków dookoła mnie. Sprzedają wszystko, co byście chcieli, co byście potrzebowali. Widzę piękne, eleganckie najeczki. Wszystko, wszystko mają, co chcecie, ale ja nie potrzebuję nic. Generalnie bardzo turystyczne, zajebiste i fajne miejsce. Sami sobie na to zobaczcie. To jest po prostu niesamowite.
No tak. Piękne granie, piękne granie. Mi Polako, tracheta. Tak. Warto dodać, że Benalmadena ma w sumie pięć kilometrów plaż. Są to piękne, piaszczyste plaże. E, od wschodu szerokie, dużo ludzi, dużo turystów. Od zachodu coraz węższe, ale też bardziej dzikie i spokojne. I warto też dodać, że Benalmadena miała pierwszą oficjalną plażę nudystów w Hiszpanii. Pozdro z Malagi. Z miasta, gdzie w zimie kwitną pomarańcze. Mamy teraz jakieś trzydzieści stopni, środek października. Upał, upał, jeszcze raz upał. O, jest, są schodeczki. Wracamy. Wracamy do góry. Taka wspinaczka przede mną. O, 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 o. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Kurde, że mi padła te bateria w telefonie, bo oczywiście nasze show jest tak zajebiście profesjonalne, że wszystko kręcimy naszymi starymi telefonami. Mam nadzieję, że nie wypaliło wam to do tej pory oczu. Robimy co możemy. Robimy co możemy. O, jeszcze kawałeczek. O, jesteśmy na górze. Pięknie. Główna ulica Benamadeny. Dosyć ruchliwo, ale też kolorowo, smacznie, sympatycznie. Przede wszystkim niedrogo. Zaletą Hiszpanii jest to, że nie jest w niej drogo. Zero kondycji. Miki busiarz nie ma. Uff. Przed chwilą pan przebiegł przed maską policji. Pomachali, pojechali dalej. Da się? Da się. Wystarczy chcieć. Wódka i cydr. Co może być lepszego na świecie? Od wódki i cydru. Wiadomo, co jest lepsze. Ale o tym nie wolno mówić na YouTubie. Knajpki, knajpeczki, sklepy, sklepiki. Dla każdego coś fajnego. Każdy coś znajdzie dla siebie. To jest właśnie Hiszpania. O, udało mi się podładować telefon po drodze. Wracam do samochodu. I tak to właśnie wygląda. Za moimi plecami morze, przede mną góry, Sierra Nevada. O, proszę. A tak wygląda nasz profesjonalny operator w odbiciu. Nie wiadomo, czy było coś widać, czy nie. O, tracę już głos powoli. Jest, delfinarium. Koło Palmowego Parku delfinarium, koło delfinarium mój samochód. O, uratowani. Dotarłem. Yeah, sukces!
Pot zalewa oczy. To wszystko dla Was. Mam nadzieję, że było to tego warte, że będzie dużo łapek w górę, że będą nowe subskrypcje, że będziecie zostawiać komentarze i mówić nam, w którą stronę mamy to rozwijać, bo chcemy ten program robić dla Was. Tymczasem elo elo cztery dwa zero.
No niestety nie mam jak przykleić telefonu. Ale tak, tak jak widać. Zmieniłem firmę, zmieniłem auto. Właśnie mnie ładują. Normalnie to bym siedział na siedzeniu albo kierowcy. Kierowcy, bo bocznych nie miałem. Do kurnika bym nie wszedł, a tutaj ładują mnie, ale w każdej chwili mogę się położyć i się zrelaksować. No, fajnie. Firma z Białegostoku, ja mieszkam w Radomiu. Samochód pod dom. Można, można. Pozdro sześćset, kompania trzy i pół.
Witam siemaneczko! Zapierdalamy tym razem z Anglii na kontynent. Znaczy cały czas ten sam dzień trwa. Dostałem załadunki, dostałem telewizor siedemdziesięciocalowy, który kiepsko przy-, przyczepiłem, więc <laughs> może być kurwa surprise na rozładunku. Ale miejmy nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Druga sprawa, dostałem jeszcze drugi załadunek, wszystko jedzie do Amsterdamu, więc na bank stamtąd kurwa nie wyjadę o własnych siłach. Na pewno nie tak szybko jak podejrzewam. No ale pech jest taki, że mam trzy palety na sobie. Jeden telewizor, jedne kable i jeszcze jakiś sprzęt elektroniczny. To wszystko leci do Amsterdamu, do centrum i wszystko jest w-, pod innymi adresami. Na trzy rozładunki w centrum miasta w godzinach szczytu, nawet, od, od, nawet jeżeli będę rano i, i złapię lukę między godzinami szczytu, która trwa może z pół godziny, to i tak zejdzie mi się cały dzień na rozładunkach. Bo żeby przejechać parę kilometrów, to będzie pół godziny. Także o dwudziestej pierwszej trzydzieści powinienem być na promie. Zobaczymy, czy się wyrobię. Problem jest w tym, że nie działa mi piąty bieg. Znaczy szósty, przepraszam. Szósty bieg mi nie działa, a to wpływa dużo na spalanie. Zobaczymy, co dalej. Siema!
Wczoraj jechałem do Paryża, mieli mi magazynierzy zapłacić za autostradę. Niestety na wysokości Le Mans okazało się, że jednak mam się wracać do Rennes, bo ładunek w Paryżu został odwołany. Wróciłem do Rennes, załadowałem tam jedną maszynę do Rouen. Przyjechałem tutaj w nocy. Rano o ósmej byłem już na magazynie.
Jest teraz coś koło godziny dwunastej chyba. Zaraz zobaczę, bo nie jestem pewien. Dochodzi godzina dwunasta. Jestem rozładowany, wyjechałem. Czekam na zlecenie. No ale z racji, że to jest Francja, to raczej poczekam do popołudnia do sklepu zakupy zrobić, jakiś obiadek i weekend na jakimś parkingu. Tyle. No dobra, idziemy do sklepu. Będziemy robić zakupy na obiad. Coś w stylu owoce morza na winie, z makaronem, może z ryżem. Zobaczymy, co tam będzie. Ale główny zamysł jest owoce morza z oliwkami, może z serem, może czymś. Na miejscu będzie decyzja.
Pour le jour et un mari pour la nuit. J'ai un amant pour l'amour et un mari pour la vie. Si je le trompe le jour, je suis fidèle la nuit. Ma vie se passe toujours au ciel de lit. Ma vie se prend pour le jour et un mari pour la nuit. J'ai un amant pour l'amour et un mari pour la vie. Si je le trompe le jour, je suis fidèle la nuit. Ma vie se passe toujours au ciel de lit. Ma vie se...
No to wiesz, no to wiesz.
J'ai un amant.
Będę miał okazję, ja...
J'ai un amant.
Moi drodzy, zabieramy się za gotowanie. Za chwileczkę. Zdradzę Wam przepis, jak zrobić, przyrządzić, bardzo smaczne. Szybkie danie, fiutti di Mare. Mi zajmie trochę więcej czasu, bo będę do tego jeszcze makaron przyrządzał. Ale w trasie można zrobić na szybko i jeść po prostu z chlebem. No, także <laughs> do dzieła. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No dobra, zaczynamy. Owoce morza, koktajl, różna mieszanka. Do tego sos winny na bazie białego wina i różne dodatki. Ja wziąłem pomidory, serek feta i oliwki. To wszystko będzie z makaronem podane. Tak. Mieszanka różnych owoców morza. Makaron, pomidorki jako dodatek, śmietana do sosu i winko białe, serek później i oliwki. Najpierw trzeba ugotować makaron. Dobra, woda się gotuje. Sypiemy makaron. Wrzucamy tą mieszankę na patelnię.
A to bez oliwy?
Bez. Ona się będzie dusić we własnych.
We własnej morskiej wodzie.
Tak.
Już, ledwo śmieci wyrzucili. Idę trzeba produkować znowu.
Tak? Teraz niech to się rozpuści i poddusi.
Na ogniu?
Tu, jak się woda zbierze, to trzeba ją odlać.
Makłowicz w podróży.
I z powrotem na kuchenkę.
No co nie rób jaj.
Dobra, dalej robimy tak. Podlewamy troszeczkę odrobiną winka i robimy sos. Śmietanę z winem mieszamy, a resztę do patelni. I niech sobie odparowywuje. A tu ładnie wymieszać, żeby był ładny sosik. A to niech się odparuje i za chwilę będzie gotowe. Dobra. Następny etap. Wlewamy sosik, który zrobiliśmy ze śmietany i winka na patelnię. Mieszamy z tym, co na niej zostało. No, przytrzymaj mi właśnie, dziękuję. Z tym winkiem, którym wcześniej podlaliśmy, i zostawiamy do odparowania. Tylko teraz tak.
Sera już nie wyciągniesz.
Już nie wyciągnę. Idę pod kawałek światła, tylko pokazać co. Dodany został ser i oliwki. E, niestety <laughs> nie umiem obsługiwać telefonu, więc wyszło jak wyszło. Trzeba, to jest tylko gotowiec. Sosik się zagęścił, ser, oliwki dodane. Także można jeść z chlebem, z ryżem, z makaronem, same. My będziemy jeść z makaronem. Smacznego. Mm. Jeszcze tutaj pokażę. Daliśmy makaron, na to wlaliśmy troszeczkę tego, co właśnie ustroiliśmy. I można jeść. Owoce morza, oliwki, pomidorki, serek feta. Wszystko z makaronkiem. Bardzo pyszny obiadek. Szybki do przyrządzenia, piętnaście minut wystarczy.
J'ai un amant. Ma vie se prend pour le jour et un mari pour la nuit. J'ai un amant pour l'amour et un mari pour la vie. Si je le trompe le jour, je suis fidèle la nuit. Ma vie.